Ktokolwiek z Was się interesuje fotografią, na pewno zna slajdy i takie typowe rameczki. Jak ktoś się interesował trochę bardziej, to być może nawet widział takie średnioformatowe w formacie sześćdziesiąt na sześćdziesiąt, ale pytanie, kto z Was znał standard pośredni, który pasował do zwykłych rzutników, ale był w formacie czterdzieści na czterdzieści. I to jeszcze dodatkowo z tak zwanym szkłem antynewtonowskim, czyli takie lekko szronione. Proszę bardzo. Znaliście?